Piaskowa Café to dwupoziomowa kawiarenka przy ulicy Wita Stwosza 6 na wschodnim przyczółku Mostu Gotyckiego. To miejsce zyskało nowy, odnowiony wystrój oraz nowych właścicieli, którzy zainicjowali powrót kawiarni na mapę Kłodzka.
Pierwsza tak naprawdę kawiarnia, w której można zjeść śniadania, bo nie tylko możemy zaserwować klientom ciasta, kawa, herbata lub inne dodatki kawiarniane, ale też serwujemy dla naszych klientów pozycje śniadaniowe, zaczynając od kanapek tradycyjnych po focaccie włoskie, dodatkowo też wchodzimy w granole i coraz bardziej będziemy rozszerzać naszą tutaj kartę menu, jeśli chodzi o śniadania. Sytuacja była we wrześniu, była powódź, lokal został dotknięty powodzią całkowicie, zarówno piwnica, pierwsze piętro, jak i drugie piętro, więc razem tutaj wszyscy zrobiliśmy remont całego lokalu. Tak naprawdę zrobiliśmy tutaj wszystko od A do Z. Po cały remont piwnicy, pierwszego piętra, drugiego piętra, po instalację i tak dalej, i tak dalej. Przełożyliśmy na głównej części, gdzie zapraszamy naszych klientów, czyli na pierwsze piętro, czyli na miejsce, gdzie mamy bar i całą tak naprawdę wydawkę. Przełożyliśmy bar, a na drugim piętrze stworzyliśmy dodatkowe miejsca siedzące dla naszych klientów. No i to też, co jest najważniejsze, odbudowaliśmy piękny taras, na którym pomieścimy 30 osób i w przyszłości oczywiście mamy plan rozbudowy tarasu, oczywiście jak zostanie wyremontowana cała wyspa Piasek.
Bardzo się cieszę i dziękuję Państwu, którzy zdecydowali się ten lokal tutaj otworzyć. Lokal już funkcjonuje od zeszłego tygodnia. Pozytywne jest to, że kolejne lokale na Wyspie Piasek, które ucierpiały podczas powodzi, wracają do życia. Jutro też będzie kolejny lokal, chciałbym przypomnieć, na Placu Jedności. Jeżeli chodzi o gminę miejską Kłodzko, my jesteśmy już w tej chwili w trybach, procedurach przetargowych na odbudowę ulicy Daszyńskiego, jak i również Grottgera. Most żelazny również jest w procedurze przetargowej. W połowie października powinniśmy wyłonić wykonawców na te zadania i oczywiście rozpocząć realizację. Realizacja powinna się zakończyć najpóźniej do wiosny przyszłego roku. Będą pewne uciążliwości, no niemniej jednak ja cieszę się że bardzo, że kolejny tego typu lokal usługowy, gdzie można wypić kawę, zjeść dobre ciastko, kanapkę, pojawił się na mapie gastronomicznej miasta Kłodzka i chciałem zachęcić wszystkich mieszkańców miasta Kłodzka, aby tutaj lokalnie wspierali lokalnych przedsiębiorców i lokalny biznes, szczególnie ten usługowy, aby odwiedzali to miejsce, bo będzie ono czynne też i również w niedzielę. Kwestia właśnie wypicia kawy to jest pierwszy tego typu lokal, ponieważ mieliśmy dwie, trzy restauracje na Wyspie Piasek, żadna z nich jeszcze nie funkcjonuje i wszystko na to wskazuje, że na pewno jedna już tutaj nie wróci, więc tym bardziej pozytywnym wydarzeniem jest to, że zaczął tutaj funkcjonować taki lokal. I jeszcze raz chciałbym zachęcić szczególnie mieszkańców miasta Kłodzka o to, abyście odwiedzali Lokalną gastronomię, żebyście wspierali lokalny biznes.
Można nas znaleźć na Wyspie Piasek, dokładnie na moście Wita Stwosza 6. Co można u nas zjeść dobrego? Tak naprawdę wszystko, zaczynając od świetnej kawy austriackiej firmy Julius Meinl, po piękne, dekorowane ręcznie ciasta, no i najważniejsze, że nareszcie w Kłodzku można zjeść śniadanie.